Cześć, tutaj Davis, a to jest kolejny odcinek kampanii Wildfire. Tym razem będzie to misja King of the Jungle. Mamy zwyciężyć w trybie Arms Race na mapie Shoots. Tak więc przechodzimy od razu do gry.
Jungle warfare has always been chaotic, and this exercise will be no exception.
Dokładnie tak. I już szukamy serwera. Już jeszcze chwila. Moment i rozpoczynamy. Mam nadzieję, że wybierze nam dobry serwer. Taki, gdzie jeszcze mapa, czas nie dobiega końca na mapie. To jest najgorsze, jak ładujesz się na serwer i nagle zmiana mapy, prawda? Po prostu człowieka może trafić. Ok, przechodzimy do gry. Ok, już jeden padł. To dopiero widzę początek tej mapki. Ej, ej. siedemdziesiąt H P mu zabrałem. Kurde, ale się dzieje. Skąd, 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 skąd? Z góry, dół? Nie. Przejdźmy tutaj. Ktoś się rozstrzelał z terrorystów. Ale nie widzę przeciwnika. No niestety. Się skampił. Idziemy dalej, idziemy dalej. Uuu, pociął nas. Okej, okej, nieźle. Szukam następnego. Ajajaj. Zupełnie to nie wyszło. No patrz. Ale waży-, zwarzywiłem tutaj. Uciekł? To się zabił. No już serio? Dwóch? Jeden drugiego zasłonił. Okej, jeden umarł. Dominuje? No to już nie. Okej, zakacz.
Nie wyszło. Najszybciej. A no! Kurde, moment. Daj się obrócić. Teraz musimy na blisko jakoś tu kogoś zaskoczyć. Fuck. Nie lubię ze strzelby strzelać. Właśnie. dziewięćdziesiąt cztery tylko. Okej, udało się. To jest jeszcze jeden. Leży.
Good one.
Jest! Siadło.
Kill. Nice.
Okej.
There you go. Nice shot.
Ajajaj. Gdyby nie podskoczył, może by się udało. Wow, ze trzech. Panie, panie, gdzie pan się pchasz? Kurczę.
Way to go.
Uuu, M dwieście czterdzieści dziewięć. Okej, jest P dwieście pięćdziesiąt prawdopodobnie. Trzeba się schować. Ajajaj.
All right, that's how you do it.
dwadzieścia dwa tylko.
There you go.
No! Jakieś lagi. Niedobrze.
Good kill.
Wow. Chciał mnie z noża dziabnąć skubany.
That's
cztery, trzy, pięć. No, bez heada. To nie da rady. czterdzieści cztery życia. U S P do przejścia. Czy kogoś znajdę? Czemu nikogo tutaj nie ma? Aj. Dostał po głowie za osiemdziesiąt. Ale fail. Ja nie lubię S P K po prostu. Nie wchodzi mi nim. Okej. Okay. Leży.
Nie, ktoś już ma nożówkę. Nie. O kurde, rewolwer. Niedobrze. Kurde. Kolejny ma nożówkę. To tylko nie ja. Nie. Musimy gdzieś tu zdążyć. Pięknie. dziewięćdziesiąt siedem. Jest, mamy. Aj, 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 niewiele zabrakło. Kurczaki. Falchion Case. No niestety. Nie ma zwycięstwa. Także misja nie została wykonana. Już jesteśmy na serwerze. W poprzednim meczu byłem trzeci. E, trzech z nas miało nożówkę. No i niestety ostatniego killa nożem zdobył kto inny. Spróbujemy teraz. Może, może tym razem pójdzie nam lepiej.
Вы готовы, дети?
Mam nadzieję, że się tym razem uda. Ajajaj. Dobra, jeden leży. Naprawdę? Naprawdę mnie zjechał. To też dziwne. Mhm, przez ścianę, spoko. Można i tak. Jest P dziewięćdziesiąt. Leży. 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 No niestety. Serio to bot jest? Tak, to jest bot. Uff. A, wszyscy na mnie <laughs> polecieli, widzieli mnie. Za dużo killi zdobyłem naraz. Dobra, spokojnie. Ojej, nie trafiłem. Zupełnie. Gdzieś.
Okej, jeszcze następny. Nice. Leży. Możemy wejść do domku. Może nikt nas nie zauważy. O, na szczęście nie. Teraz dopiero zorientowali się, że tam się da. A i czterdzieści cztery tylko. Naprawdę. To nie było najlepsze wyjście, rozwiązanie. Czy dobrze? Ktoś tam z noża kogoś pociął? Przynajmniej próbował. Nie! Shotgun! Shotgun! Jak ja nie lubię sobie strzelać. Jak sobie tego nie wyobrażacie. Okej, oberwał. Jest. A! Czemu? Uuu, gdzieś mnie zauważył gość. Nieźle. A! Bot mi. Bota mi zabili. Kurde, ciężko z tego na blisko strzelać. <laughs> Powiem wam szczerze. Ło, ło, ło! Więcej was matka nie miała? Panowie, skąd wyście wzięli? Dzień dobry. Kurde, rewolwer. Ładna bańka! Cholera, ktoś mnie dominuje. Super! Świetna nazwa. Fuck! Naprawdę? Oh my god, no game, no life.
Fuck. Ile można się z gościem bawić? Kurde, trzeba się pospieszyć. No ciężko wygrać z bronią automatyczną się ma digla. Trzeba trafić heada albo lipa. No, udało się w końcu. Glock. Kogoś leży. Co za suszarka. Super. Paj, paj. Musi zginąć. Uuu. No przecież dostał. Fuck. Niewiele brakuje do szczęścia. No tutaj się nie popisałem. Musimy się nie skampić może gdzieś. No przecież dostał po głowie znowu. Okej, jeszcze jeden. Do zabicia. O nie! Nie dajcie mu się zabić. Pięknie, no. Nie dali się. Ja się dałem. Super. <laughs> Fuck. Trzeci, teraz drugi. Ale ciągle nie zwyciężyłem. Ech. Jeszcze raz. Skubany, no, swarcie ładnie. Już jesteśmy na serwerze. Idziemy do kontrterrorystów. A to tylko bot. Tu ktoś biega. Zawodników. Okej, zaczynamy. Zaczynamy, zaczynamy. Walkę o pierwsze miejsce w Arms Race. Pierwszy leży. Drugi leży. Jeszcze jeden by się przydał.
No giń. <laughs> Nie miałem szans. Tutaj nic zrobić, ewentualnie z noża, z noża mogę popróbować. No gdzie mi zmieniasz broń? Jak się strzelam, panie. To nie było zbyt mądre. Ale taka jest właśnie e, automatyka tej gry. Tego trybu. Galil. Fuck. Oberwał, ale za sześćdziesiąt pięć jedynie. No, z Galila to już dawno nie strzelam. No ty gdzie? Z nożem na mnie próbował. Ajajaj. To nieźle. No chodź, chodź, chodź. Udało się <laughs> przeżyć. Noż co z tym Galilem? W końcu. Teraz będzie Famas. Famasik, Famasik. Tutaj kogoś widziałem. Tak, nawet dwóch. Tutaj idą. Dobra, ładna bania. Ładna bania. Tutaj weszła. Oj! Oberwałem. Nie wiem skąd, nie wiem od kogo. Dobrze, dobrze. Wejdziemy na... Akurat musiał przeładowywać dalej. Skąd? No tutaj się schowałeś. Dobrze, dobrze. Jeszcze jeden kill musi być. Z shotguna. Okej, mamy Maga siedem. Noż! dwieście dziewięć mu niby zadałem. To musiało być jakoś rozdzielone. sześćdziesiąt jeden, za daleko byłem. Dobra, ładnie.
Kurczę, dwóch aż. Gdzieś tam się schowało. Okej, oberwał, ładnie. Jest następny. No i tutaj nie miałem szans. Za bliziutko goś był. Noż, kurde. Dajcie się coś. Wyjść chociaż z respa, no. Panowie. Mamy M dwieście czterdzieści dziewięć, teraz my. I nic z tego. Idźmy wejść gdzieś bliżej. Tam jest trzech przeciwników. Raz, dwa, trzy. A niestety. Nie od, od beretki. Miałem na jego twarzy już broń, ale celownik oberwał, oberwał do osiemdziesiąt trzy. Prawda? Tuż to się tak rozstrzelał. E, tutaj jakiś ktoś. Ej, nie mogę coś się wstrzelić z beretek. No jo, za długo to trwa już. Za długo to trwa. Z tymi beretkami. Nie, nie umiem, nie umiem, nie umiem z beret strzelać. Bardzo mi kurczę przykro. Ale nie umiem z beret strzelać. Już nigdy nie próbowałem. To jest za szybko zaś. Mhm. Niestety ktoś zaraz będzie miał nożówkę z naszego teamu. Ojej. No jak nie wchodzi, to nie wchodzi. O, jest. Jest nożówka. I tutaj się schował. Kurde. Niestety chyba nie. Nie uda nam się tutaj wygrać. Spróbujmy tutaj gościa jeszcze zabić. Tutaj leży. Byle nie zdąża, byle nie zdąża. Jest nożówka, jest nożówka.
Jest! Mamy to! Tak! <laughs> No, pięknie. No ten drugi długo zwlekał z zabiciem. No jest, wygrana. Zajebiście. Udało się. Nie ma dropu. Niestety. Ale fajnie, fajnie to wyszło. Wcześniej dropła, dropła skrzyneczka Falchion. Tak, to tyle. Zobaczmy, co tutaj czeka nas w kolejnym odcinku. Będzie to też tryb Arms Race na mapie Lake. Będziemy musieli wykonać dwadzieścia zabójstw. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!